No, cześć, witam serdecznie. Przed meczem Polska Arabia Saudyjska chciałem coś powiedzieć i to niestety nie są... No to, że witam serdecznie, to, to, to inna sprawa, bo serdecznych wiadomości dobrych to ja nie mam. Nie będzie live'a. Najprawdopodobniej złapałem coś e, i nawet ciężko mi to określić w ogóle, co to jest. Coś na zasadzie może grypy żołądkowej, ale nie mam typowych objawów. Po prostu nie chcę wysiąść podczas live'a. E, I po prostu nie będę w stanie komentować tego meczu przez godzinę, półtorej czy tam godzinę czterdzieści pięć minut. Naprawdę się niedobrze czuję. I yy, no tutaj kluczem teraz będzie to, żeby, żeby jednak jakoś to zamknąć. To znaczy najprawdopodobniej wejdzie, wyjdzie jakiś live. Tylko że będzie on na końcu meczu. Po prostu wejdę na ostatnie pięć minut. Odpalę transmisję na żywo, ewentualnie powiem, jak oceniam spotkanie, komu jakie oceny wystawiam. Ale na pewno nie będzie to, nie będę w stanie komentować meczu od początku do końca. Po prostu go podsumuję. Tyle.